Dzisiaj przed nami najbardziej hardkorowe ocenianie baz widzów, ponieważ dzisiaj widzowie będą dostawali nagrody za swoje bazy albo i kary. Oczywiście chodzi o te złe nagrody, a nie o sos. Mam przy sobie pięć jajek spawnujących. Mam jajko spawnujące Vexa za ocenę bazy jeden na pięć, czyli prawdopodobnie widz wtedy zginie. Mam Creepera za ocenę dwa na pięć, czyli prawdopodobnie widzowi coś jeszcze wysadzi. Mam papugę za taką neutralność, albo w sumie wiecie co, nie, dobra, papuga jest za fajna, daję wilka za średnią ocenę, czyli trzy na pięć. Daję aksolota w ramach upominku za ocenę cztery na pięć, a za pięć na pięć daję villagera. Jakie dzisiaj bazy nas będą czekać? Przekonamy się. Zostawcie łapkę w górę i lecimy z filmem. Jesteśmy w pierwszej bazie, z tym, że <laughs> mam skina Herobrine'a. Myślałem, że Junior się wystraszył, ale nie, chyba, chyba nie jest źle. Dobra, włącz sobie czat globalny. Elo, oprowadzaj. Dobra, bo on już chyba zaczął, bo już mi mówi, że to jest magazyn, więc dobra, jeżeli magazyn, to no magazyn jak magazyn, widziałem takich tysiące, tylko nie wiem, co robi to łóżko tutaj w magazynie <laughs> i dlaczego tutaj jest trapdoor, czy, przepraszam, czy oni nie mieli drew... Czy to jest, czy to jest skrytka, czy oni nie mieli po prostu drewna? Dalej lobby, dobra, czyli to jest jakieś lobby tej bazy, z tego co widzę, ta baza ma tylko dwa rozdroża. Tak, dobrze mówię, bo to by to miało być cztery, a tu jest kopalnia, aha, bo to jest, rozumiem, tu jest winda. No winda tak subtelnie ukryta, bym powiedział w sumie. I tutaj mamy dalszą część bazy, czyli małą farmę, no taką se farmę. Drugą farmę połączoną z mob... Czy ktoś mi powie, co tutaj się stało? Czy żeby dojść na farmę bambusów trzeba przejść przez wąską farmę krowy? To jest najbardziej niepraktyczne, co widziałem w moim życiu. Właśnie buduję. To Junior przydałoby się zburzyć i na nowo zbudować, nie żeby coś. I tyle! I tyle! To jest ta fajna baza. Słuchajcie, w tej bazie nie ma nic. Ocena jeden, jeden na... Zwróć uwagę na szczegóły. Dobra, no miało być jeden na pięć, więc nie będzie. Okej, ocena dwa na pięć. Wygrałeś Creepera. Proszę bardzo, to jest twój e, Creeper. Czy on będzie... On, ucie on ucieka. Dobra, to my lecimy do kolejnej bazy. A następna baza wcale nie wygląda lepiej, bo już obiecująco się nie zapowiada przez ten fragment, który tutaj jest. Jezus Maryjo, znowu ten skin, znowu skin Herobrine'a, no tak, no. Dobra, oprowadzajcie, nie gadajcie, bo tutaj Ksanik w ogóle nie wie, co ja tutaj robię i kim jestem, bo w sumie mam skina Herobrine'a. No dobra, więc widzę, że mają spawner. Spawner jakichś zombiaków, mogę S S, a możesz nie przedłużać? Tak. Dobra, więc lecimy z bazą. Tu jest ekspiarka. No cóż, no fajna ekspiarka, no ale na razie tyle tutaj fajnego. Jakieś niedokończone... Co jest w ogóle pięć? Enchant na trzydziesty level, no dobra, ale jak dla mnie to nie wygląda nawet na bazę, tylko na jakąś wypadówkę i co by tu dużo mówić? Tutaj niedokończone wyjście, to tyle? Ej, słuchajcie, ja nie wiem, co jest z pięć. Nigdy w historii tej serii nie oceniliśmy tak szybko baz. No na to wygląda. Ocena jeden na pięć.
Wygraliście Vexa. Gratulacje i powodzenia. Dobra, zobaczmy, co się stanie z tym Vexem, czy on ich zabije, czy coś. Dobra, ten Vex generalnie lata przez ścianę i mają problem. Je! Yeah, jeden chłop zginął! Eee, no cóż, właśnie o tym mówiłem. O, ten Vex dalej tutaj jest! On atakuje tego gracza tutaj! Ej, ale to jest naprawdę przechlapane, że te Vexy latają przez ściany. Ten chłop jest teraz w trudnej sytuacji, bo ten Vex może w każdym momencie do niego wrócić przez tą ścianę. Nie wiadomo, z której strony zaatakuje, a tu ten się odrodził. O lol. Dobra, to lecimy dalej. Tepnąłem się do gracza, który zgłaszał się, że jest w fajnej bazie i no nie był ani w bazie, ani nie ma go już w ogóle, bo zginął. Szklanka jeden, dwa, trzy, cztery. Cóż za urzekający nick. Dobra, oprowadzajcie. Omyky. Prawie jak M W K. Szklanka i Maja. No cóż, i tak Szklanka wygrywa nick w kwestii oryginalności. To i tak lepsze niż mój pierwszy nick Firanka, który miałem w wieku dziewięciu lat, więc podejrzewam, że Szklanka też może mieć dziewięć lat, albo osiem. W sumie miałem wtedy osiem lat. Tu są pokoje, ludzie, nie tajne pomieszczenia. No ewidentnie nie są tajne, ponieważ, no, <laughs> no trudno to nazwać tajnym. W ogóle nie wiem, czemu on ma tutaj dziurę do podglądania. No spoko, tak jakby chyba, nie wiem, tak jakby tutaj każdy pokój jest taki sam, znaczy taki sam, no nie no, to się troszeczkę różni wystrojem ścian, podłogą i tak dalej. Chociaż nie, podłoga i ściany, ej, zaraz, są te same. Tutaj przynajmniej są te same, co tutaj. Pierwszy raz widzę bazę, w której każdy miał taki sam pokój, co jest chyba nawet spoko, takie hotelowe rozwiązanie. Dalie, no dobra, no to dalie, no to oprowadzaj dalie. I tutaj mamy drzewko jakieś rosnące, tu jest wyjście z bazy, wyjście z bazy, w ogóle nie wiem, strasznie niechlujna jest ta baza. Tak top niechlujna, tutaj wszystko jest tak zrobione po prostu, nie wiem, no jeden wielki burdel, po prostu. Farma, no i ta farma też jest jakaś taka machnięta, nie ma tutaj przejścia, nic, no nie wiem. Jeszcze nie dokończona, ale wszystko w pracy. No, patrząc na to, jak wygląda reszta bazy, to wiele lepiej nie będzie. Jedynym atutem tej bazy jest to, że jest duża, to znaczy, no zobaczcie, no jej powierzchnia jest całkiem spora. To nie są małe korytarze, to jest w ogóle ekspiarka, z której wypadają pająki. Nie wiem, jak to możliwe. Dlaczego one stąd wypadają? Przepraszam bardzo, zepsuło się trochę. No zepsuło się, są dwa spawnery faktycznie, no. Ale o co chodzi z tymi pająkami, to nie mam pojęcia. Idąc dalej, wchodzimy do jakiegoś ciemnego, naprawdę ciemnego pomieszczenia. Co tu? Tutaj zombiaki w ogóle są. Jakieś coc. Dobra, Maja sama nie do końca wie, po co w ogóle zrobili ten pokój. To chyba jasno odzwierciedla to, że no oni to chyba w ogóle nie mają pojęcia za bardzo o niczym. No to jest enchant, który, nie wiem, też jest jakoś dziwnie niechlujnie. W ogóle co to, co to jest za blok? Jakiś, zauważcie, to w ogóle nie pasuje do niczego. No jest dziwnie w tej bazie, nie powiedziałbym, żeby mi się specjalnie podobała, bo nie podoba mi się w ogóle i to chyba tyle. Fajna, brzydka bardzo. Oceniam na dwa na, dwa na pięć. Wygraliście Creepera. Proszę bardzo. To jest wasz Creeper, którego wygraliście. Czy ten chłop nie umiał uciec przed Creeperami? <laughs> Jak ją wysadziło. No ale ta baza tym razem wygląda delikatnie lepiej. Chyba, nie wiem w sumie, czy można nazwać lepiej taki korytarz, ale Jest w jakimś tam stopniu lepiej. Oprowadzaj, czy to będzie pierwsza baza, w której ocena będzie wyższa niż dwa? A ten co? Napisał, że ma zawał i chyba bierze głębokie wdechy. To nieźle, chłop musi siedzieć na myszce. Dobra, więc co my tutaj mamy? Przepraszam bardzo, że co? <laughs> Że co? Że co? Dlaczego ktoś zrobił enchant, do którego wejść trzeba tak? Ej, to jest najgłupsze rozwiązanie, jakie widziałem ever. Ej, naprawdę. Dzisiaj chyba odwiedzamy najgłupsze bazy widzów. Bo co to ma znaczyć? Co? Ta farma w ogóle są jedną świnią tutaj, której się nawet wejść nie da. Farma krówek i bogusi. Aha, czyli to jest jakaś... To nie jest świnia do rozmnażania, tylko to jest chyba członek rodziny na to wychodzi. Dobra, i on tutaj zatkał wejście do tego, żeśmy nie widzieli, tak? No ale dobra, co się zobaczyło, to już nie odzobaczy. No tu jest brzydko. No i co by nie mówić, słuchajcie, tutaj są w ogóle różne trapdory położone. Przecież to jest tragedia. To jest istna tragedia. Tu farma roślinek. Nie wiem, roślinki chyba budowały tą farmę. O co chodzi? Dlaczego ta farma jest taka brzydka? Dlaczego ktoś się nie wysilił do tego, żeby dać tutaj coś innego niż że trapdory? Dlaczego? Przecież to psuje wszystko. I tyle dopiero buduje się hehe. Słuchajcie, jeżeli oni mieli ocenę dwa na pięć, to to jest ocena jeden na, na pięć. jeden na pięć, wygrałeś y, Vexa. Dobra, to jest twój Vex, a ty, chłopie, nie wiem, baw się z nim fajnie czy coś. Mam naprawdę y, w sumie <laughs> dużo pytań odnośnie tej bazy. Najbardziej to dlaczego tutaj jest wejście zagrodzone, dlaczego tam są różne trapdory, o co chodzi, dlaczego on zjadł złote jabłko, to tego też nie wiem. Aha, bo on zakłada teraz zbroję, żeby zabić tego Vexa pewnie, co? No, to może nie być łatwe nawet z tym. Generalnie Vexy to są najbardziej wkurzające moby w Minecrafcie, dlatego stwierdziłem, że no musi być on za ocenę jeden na pięć, no bo już sobie nie mogłem wyobrazić gorszego moba. Co mogłem zespawnować? Creeper jest słaby, Blaze no nie jest specjalnie mocny, ale taki Vex no naprawdę jest mocną sprawą, ale dobra, zabił Vexa, dał sobie radę. Dobra, jesteśmy w kolejnej bazie. O, prowadzaj. Ta baza, nie wiem, szczerze mówiąc, patrząc na to, w jakim miejscu jesteśmy teraz, to przepraszam bardzo, czy ta baza w ogóle jest, bo to nie wygląda, by ona była w ogóle użyteczna. Chyba że ktoś lubi takie korytarze sobie robić. Pokój Marka Maruchy. Okej. Ojoj, co jest? Pan jaki... Co jest? Co, co, coś, co tu się stało? Tutaj się przela. Dobra, nie wiem, o co chodzi. Był tu twój stary z mlekiem. Ewidentnie wy, był i wyszedł chyba, jak zobaczył tą tragedię. Tutaj były enchant. Fajna dziura. No tak jak w tamtym pokoju, że można wlecieć do farmy pod nim. Tu się wkopali cheaterzy dzisiaj. Okej. Nie wiem, mam tu jakieś śledztwo zrobić, czy co? Tędy. No nic z tym nie zrobię niestety. A tutaj mamy kaktusiarka. Dobra, no to fajna kaktusiarka. Ej, dobra, wiecie co? Ja naprawdę nie rozumiem, o co chodzi. Zniszcz tą bazę, ale nie pokoju z góry dzięki. O nie! Tu jest przekleństwo na prawo, nie zauważyłem tego. Tu kowadło, to zasłoń. No wiem, że mam to zasłonić. Tutaj jest chyba jakieś akwarium, ale w tym akwarium nikogo nie ma. Axolotl Marox, tutaj kolega Axolota dał Maroxa, no to fajnie, widać, że na twoją cześć. Tutaj ktoś farmę miał, wiecie co? Ta baza nie nadaje się do niczego. Tu magazyn, wiecie co, jak, jak na gościa, który ma netherite'ową zbroję, troszeczkę więcej się spodziewałem po tej bazie, a nie jeżeli po prostu, nie wiem, wysypiska śmieci, bo to tak wygląda tam, da się iść na dół w ogóle, co jest? Gdzie, gdzie my idziemy? Przepraszam, czy to jest oficjalny tunel? Zaraz, może, można iść jeszcze na dół, a tutaj, aha, tutaj jest jeszcze inna część bazy chyba. No baza przed tym wszystkim mogła wyglądać jakoś spoko, to druga baza, pod tamtą odkryliśmy, czyli to nie jest nawet ich baza. Dobra, ale on mnie prowadzi dalej. Słuchajcie, to miejsce jest po przejściach. Tutaj villagerzy, bo cheaterzy, wiesz o co kaman. Aha, dobra, czyli nie ma już villagerów. Dobra, wiesz co? Moja ocena jeden na pięć, nie wiem w ogóle czemu chciałeś do oceny. Wygrałeś Voxa, tak on się nazywa? Nie, yy, Vexa. Proszę bardzo, to jest twój prezent, powodzenia. On nawet się cieszy, nawet podziękował. O, tu jest Vex. <laughs> Zaraz pewnie zajdzie od drugiej strony. Dobra, lecimy dalej. Nie wierzę w to, słuchajcie widzowie, ktoś mieszka w backroomsach. Zobaczcie, jak to wygląda. Może się ich zapytamy. Czemu mieszkacie w backroomsach? Co jest z nimi nie tak? Nie wiem, ja słuchajcie, bardzo dziwnie bym się czuł w takiej bazie. W czym, Puszek? Ty nie ogarniasz. Gdzie żyjesz? Co jest? Pokochaj mnie. Bardzo wymowny nick. No nie. Dobra, to oprowadzaj. Chłop nawet nie wie, że sam sobie zbudował backroomsy. No to wygląda ewidentnie jak backroomsy. Bo to jest jeszcze trzecia osoba. Siema, dzień dobry. Tu jest wielki, pusty pokój. Słuchajcie, ja naprawdę nie rozumiem, o co chodzi. Wszystkie bazy dzisiaj na odcinku są tak beznadziejne, że trudno jest ten szajs ocenić. To jest przepiękny hall. Tu będzie salon. No, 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 jest was tutaj czterech! I we czterech zrobiliście coś tak beznadziejnego. Chodź za mną, dobra, idziemy, idziemy teraz za tym. Tutaj jest farma, dobra, farma jakaś lepsza, no dobra, farma wygląda troszeczkę lepiej. Tutaj, no, no, no wiecie co, nie wiem, no ja się teraz popłaczę chyba. To jest autentycznie niemożliwe, żeby cztery osoby tutaj były, nie powstało z tego nic spoko. Te skrzynki są tutaj najbardziej spoko i dziwne ułożenie, a tu jest aksolot. Ja, słuchajcie, po prostu łeb mi wybucha. Aksolot krecik. A czy puka w taborecik? Wiecie co? Ja nie wiem, o co chodzi. Co wszyscy się patrzymy na tego aksolota. Moja ocena bazy to dwa na pięć. dwa na pięć. Na zachętę. Wygraliście Creepera. Proszę bardzo, to jest wasz, wasz Creeper. Oj, oj, prze, oj, oj. Dobra, nieważne, lecimy dalej. Słuchajcie, tepnąłem się do kolejnych widzów. Oprowadzajcie. Dobra, słuchajcie, bo ja, szczerze mówiąc, dopiero po chwili się skapnąłem. Tu jest kuchnia, ale ten typ zabrał mi itemy. Czy oni się tutaj biją? Halo, przepra- przepraszam bardzo. Co jest z nimi nie tak? Słuchajcie, teraz coś zginie, ewidentnie. Czy oni się przestaną bić? Oni, oni, słuchajcie, nie wiem, mają jakąś kłótnię małżeńską? Mam żelazną zbrojkę. Oddaj, ojoj, ja nie wiem, o co chodzi. Przepraszam za kolegę. A, to słuchajcie, no dziwnie, dziwnie, naprawdę dziwnie. Ja nie wiem, oddaj mi żelazną zbroję. <laughs> Żelazną przez R Z w ogóle. To jest nasza baza. Podlałeś mnie lawą.
O co chodzi? Przepraszam bardzo. To jest ich baza. To jest ich baza, tak? On mi ukradł itemy. Ja... Nie, ja po prostu, słuchajcie, moja cierpliwość czasem do graczy Extrema się kończy. Ocena jeden na pięć. Wygraliście Vexa. Słuchajcie, powiedzcie mi, dlaczego? Dlaczego? Może nie, no zaraz, bo on uciekł. Macie tutaj drugiego, żeby, żeby na pewno był. No, ciężko. Jesteśmy w kolejnej bazie. Tym razem tepnąłem się do Juzia X D. Dobra, Juzia X D. I ta baza, słuchajcie, no w końcu nie wygląda na jeden na dziesięć, bo już naprawdę, no, ja nie rozumiem. Ja nie rozumiem. O co chodzi z tymi ludźmi? Znaczy, ona umie pisać? Umiesz pisać? Tak. To oprowadzaj. Nie wiem, na co ona czeka i gdzie się patrzy. Chyba na tą swoją farmę, która nieszczęśnie nie ma jednej ściany jeszcze. Tu jest farma. Nie zauważyłem. Niedawno ktoś mnie okradł, a no cóż, przykro mi, ale idziemy dalej. Baza jest generalnie bardzo długa, co dziwne. Korytarze są mega długie, żeby gdzieś dojść trzeba naprawdę dużo się nachodzić. Pokój Juzi, pokój Juzi, pokój Juzi jest wielkości niejednej bazy na Minecraft Extreme. Jest tutaj totalnie pusto. Ja nie rozumiem, o co chodzi z tym pokojem. Ten pokój wygląda tak, jakby mógł być lobby bazy, bo w sumie wygląda bardziej hucznie. To jest mój pokój, ale jeszcze go nie skończyłam. No dobra, widać, trafiliśmy na bo bossa tej bazy, a tutaj jest pokój Zuziks. Pokój Zuziks to jakiś żart. Hej, to jest twój pokój, nie ma mebli, bo mnie okradli, napisz do nas, że dotarłaś. No, słuchajcie, mocno, naprawdę mocno. To jest pokój mojej koleżanki. No, zauważyłem i was okradli z mebli. A tutaj mamy przejście gdzieś dalej i aha, tu jest przejście do... Dobra, rozumiem, skąd mieli tyle ametystu? Idziemy dalej. Tutaj mamy jakąś farmę, znaczy farmę, co ja gadam, magazyn tutaj mamy. Magazyn, magazyn, oczywiście nie farmę. A tu jest przejście dalej, które prowadzi do dziwnego pokoju. Eee, ta baza jest duża, jest też mega pusta i mega nie ma sensu cała jej infrastruktura, bo naprawdę, po co tak długi tunel, skoro przecież to wszystko dałoby się zmieścić na obszarze tego, co tutaj widzimy. A tam jest zejście do kopalni. No... No, no tak, no tak, dokładnie. Dobra, to tyle? To jest ważne pytanie. Tak, moja ocena dwa na pięć. Baza jest pusta i jakoś na siłę rozległa. Wygrałaś Creepera! Proszę bardzo, to jest twój Creeper, twój nowy przyjaciel, z którym mam nadzieję się zakumplujesz. Jesteśmy w ostatniej bazie na dzisiaj, która może być dla nas ratunkiem i okaże się, że damy komuś coś więcej niż tylko moba przynoszącego e, straty materialne, życiowe i w ogóle na każdej linii. Dobra, to gdzieś nas coś prowadzi. Czy to jest spawner? Tak, dobra, to jest spawner. Obok mamy miejsce na główki, na, na te... O, o co chodzi z tym? Dlaczego tutaj są dzwony? Nie wiem dlaczego, ale no dobra, bo tu jest pokój z eventowymi rzeczami Maroxa. Maroxa? To był ten typ, który przecież nas wcześniej oprowadzał po bazie. Po tej zniszczonej bazie. Tutaj są villagery. To całkiem sporo villagerów. No dobra, tutaj nie ma się czego doczepić. Jest tak jak być powinno w sumie. Idąc dalej, mijamy przepalarnię i wchodzimy do stawu, który wygląda na niedokończony, bo nie wiem, czy o taki klimat im tutaj chodziło. Tutaj jeziorka Davida, widać David... David nie umie robić jeziorka, masakra. Dobra, ale zobaczę tą przepalarnię. No przepalarnia jak przepalarnia, tutaj w ogóle coś jest w tym, czy to jest dla... Nie no, są tam jakieś śmieci. Axolotl zbiegł, no więc macie szansę wygrać yy, następnego. O, i tutaj, ej, dobra, tutaj się robi już ciekawiej, ponieważ z tego co widzę, to ta baza jest naprawdę spora i ilość tych melonów jest też całkiem spora. Nie jest to największa farma melonów, jaką widziałem na serwerze, to, to, to nie, bo to do tego jeszcze dużo brakuje, no ale jest duża. No i baza jest y, relatywnie ładna, co najważniejsze, bo no jednak ma ta baza jakieś pomysły na siebie. Enchanting Table ma wejście normalne, nie że trzeba wchodzić gdzieś skacząc przez bibliotekę. No dobra, ta baza naprawdę sprawia, że jestem pełen podziwu. Może dlatego, że dzisiaj się tyle syfiastych baz naoglądałem, że nawet ta wygląda jak objawienie samego Boga. Pokój Wolleson, okej, czyli tutaj jest pokój, ojoj, fanatyków żółwi, a tutaj mamy pokój Maroxa, tego, który nas oprowadzał tam wcześniej. Marox, nie wiem, Marox chyba tu nie mieszka, bo nie świeci się światło, a zamiast tego chodzi po jakichś ruinach. Pokój Chmurcia i Cool Dziadzio jeden i ty. Dobra, to rozumiem, że jakby mieścicie się tutaj, no fajnie, fajnie. A z drugiej strony jest jakieś dziwne wyjście do kopalni. Nowoczesny design, no dobra, dobra, no niech będzie. No i na co teraz wychodzi? Tu jest przepalarka. No dobra, tutaj przepalarka to widzieliśmy. Tutaj nawet mają, popatrzcie, miksturki. No, ja bym, słuchajcie, tutaj delikatnie zagospodarował przestrzeń w tym miejscu, żeby nie było aż tak pusto. W sensie dodał jakieś, nie wiem, stoły tutaj czy coś, żeby było ciekawiej. Magazyn, no, magazyn spoko, no. W ogóle nie używają skrzynek, za to używają beczek. I to tyle. Dobra, słuchajcie, to jest pierwsza baza, która dzisiaj dostanie pozytywną ocenę. Oceniam na cztery na pięć. Wygraliście Axolota. Dobra, proszę bardzo. To jest wasz Axolot. Oj, jest, jest, jest w kolorze błota. Jakiś dziwnie. Znaczy, błota to ładnie powiedziane. A brzydko powiedziane znaczy zostawcie łapkę w górę, bo to koniec tego filmu. Widzimy się jutro. Cześć.